Dzień dobry, nazywam się Mateusz Ćwik i znajdujemy się dzisiaj na plantacji buraka cukrowego. Wykonujemy zabieg odchwaszczania. Wszystko to spowodowane jest w tym roku tą bardzo dużą presją niestety kamosy białej i już wykonujemy piąty zabieg, a mamy dzisiaj trzeci dzień czerwca. Jeśli chodzi o położenie pola, znajdujemy się w miejscowości Toniszewo, jest to gmina Wągrowiec w województwie wielkopolskim. I mamy tutaj buraki cukrowe, tak jak wcześniej wspomniałem, siane 3 oraz 4 kwietnia. Jak tam widać na filmie będzie, są takie nierównomierne wschody, a wszystko to spowodowane było tym, że po siewie spadł deszcz dopiero po miesiącu. Także pierwszy deszcz spadł praktycznie po miesiącu, był to 1 maj. I wtedy dopiero ruszyły wschody tak pozostałej części buraków. Zresztą pokażemy za chwilę, jak to będzie wyglądało. Co więcej, musimy się niestety dostosować do smutnej rzeczywistości, bo odkryliśmy tutaj na naszej plantacji jakieś tam pierwsze skupiska zaślazu pospolitego, który w burakach cukrowych stał się bardzo dużym problemem, ponieważ nie ma na niego żadnego aktywnego środka chemicznego. Także pozostało nam czekać na zrobienie takiego środka. Niestety z tego, co tam się orientowałem, koncerny nie są zbytnio nawet zainteresowane tak znalezieniem substancji, która to zwalcza, z powodu tego, że jest zbyt mała skala tego i tyle. Musimy jakoś to przeżyć. Jedyny z tego, co słyszę, to skuteczny sposób na usunięcie tego to niestety wyrwanie i pozbycie się najlepiej z pola. Ale cóż, za chwilę pokażemy nawet, jak to dokładnie tutaj wygląda. Czyli tak jak wcześniej wspominałem, mamy tutaj w tym roku problem z zaślazem pospolitym. Roślina, która najprawdopodobniej przywędrowała z Azji. Nie wiemy jeszcze do końca w jaki sposób. No i zwana jest tak zwanym pancernym chwastem. No i tak jak wspominałem, nie ma na nią aktywnego środka, który wspomógłby w zwalczaniu. Widać gdzieniegdzie wcześniejsze zabiegi Naruszyły minimalnie, gdzieś tam coś może trąciły tą roślinę, ale nie jesteśmy w stanie jej na pewno zwalczyć. A tą roślinę między innymi możemy znaleźć w książce do identyfikacji agrofagów oraz niedoborów pokarmowych w buraku, którą serdecznie polecam. Tutaj jeszcze mamy bardzo dobry przykład tego, jak wyglądały w tym roku wschody. Tutaj burak, który zszedł w regularnym czasie, miał jeszcze tej wilgoci. Tutaj jest mniejszy i tutaj minimalnie większy. No to dopiero po deszczach, które spadły 1 oraz 15 maja, ta sytuacja tu się na tym polu trochę poprawiła, bo wcześniej szacowaliśmy na około 50-60%. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że wydaje mi się, że wschody są pełne. Na pewno jest o wiele lepiej niż w zeszłym roku.